I co te, no już takie spore pisklaki, co one mówią? Daj, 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 daj. Tak to rozumiem. Co te młode kormorany tak piszczą? Czego chcą? Proszę Państwa, po prostu chcą żyć. Po prostu chcą żyć. One jeszcze nie myślą, nie marzą o podróżach do Włoch, do Egiptu, do Ziemi Świętej. Nie marzą o tym. Nie wiedzą, że coś takiego ich czeka. Nie myślą o polowaniach na rybki. Nie marzą o tym. Jeszcze wszystko przed nimi w swoim czasie. Będą robić to, co im pokażą. Będą robić to, co im pokażą stare kormorany i polecą tam, gdzie stare kormorany je poprowadzą.